No dlaczego nie mamy głębszych relacji z ludźmi? Dlaczego nasze relacje z ludźmi są powierzchowne? Tam jest jakiś lęk. Lęk przed otwarciem się. Dlaczego moje relacje z ludźmi są bardzo powierzchowne? Na zasadzie cześć, hej, co słychać, która godzina i tyle. I niektórzy nawet w związkach mają takie relacje. To jest niesamowite, że ludzie tworzą związek, czy nawet rodzinę, ale tak naprawdę ich relacja jest bardzo powierzchowna. Większość ich rozmów sprowadza się do rozmawiania o takich bardzo codziennych, przyziemnych rzeczach. I ich relacja z boku wygląda na bardzo głęboką, bo tworzą rodzinę, ale w rzeczywistości jest bardzo płytka i powierzchowna. Dlaczego my nie budujemy głębszych relacji z ludźmi? Tam jest jakiś lęk. Obawiam, bo żebym ja zbudował z tobą głębszą relację, to jest możliwe tylko wtedy, gdy ja się przed tobą otworzę. Gdy zacznę poruszać tematy głębsze i tak zwane trudniejsze niż tylko mój ulubiony kolor czy potrawa. Głębsza relacja jest wtedy, jak ja się otwieram, jak mówię o tym, co jest w mojej głębi. No. I dlaczego miałbym się nie chcieć otworzyć przed tobą? Bo tam jest jakiś strach. A co jeżeli ja się otworzę i zostanę wyszydzony, wyśmiany? A co jeżeli ty mnie takim nie zaakceptujesz? A co jeżeli ja zacznę mówić o tym, kim jestem wewnątrz, co ja czuję, jak doświadczam życia, co w sobie noszę, co doświadczyłem, jaką mam przeszłość, co bym chciał doświadczyć, co jest według mnie sensem, gdzie go widzę. A co jeżeli ja o tym wszystkim, jeżeli ja się tak naprawdę otworzę i wpuszczę cię do mojego wnętrza, a ty tego nie zaakceptujesz i zaczniesz się na przykład śmiać, albo ci się to nie spodoba, no to ja wtedy będę cierpiał. To wtedy zrobi mi się przykro, smutno i poczuję się odrzuconym. I żeby nie czuć się odrzuconym, żeby mi się nie zrobiło przykro i smutno, czyli żeby nie cierpieć, to ja nawet nie próbuję zbudować z tobą głębszej relacji, bo obawiam się, że mógłbyś mnie odrzucić. Tylko dlaczego ja miałbym się obawiać, że ty mnie możesz odrzucić? Tylko z jednego powodu, jest tylko jeden powód. Bo ja sam siebie jeszcze odrzucam i nie akceptuję. Gdybym ja całkowicie akceptował moją przeszłość, to kim jestem, to co chcę, moje preferencje, to co jest w moim wnętrzu, gdyby dla mnie to było ok, na zasadzie, no tak mam, no i co, taką miałem przeszłość, takich rodziców, tak było w szkole, takie mam podejście, to lubię, tego nie lubię, no spoko. Gdybym ja to całkowicie akceptował, to dlaczego miałbym się bać, że ktoś tego nie zaakceptuje? No nie, jeżeli mu się to nie spodoba, a ma prawo. No okej, no ale to jakby niewiele ma ze mną wspólnego, to jest jego prawo, może mu się nie podobać moja przeszłość, no ale ponieważ ja ją zaakceptowałem, no to niekoniecznie jakoś mnie to bardzo dotyka. I wówczas nie miałbym żadnego problemu, żeby się przy tym otworzyć, pokazać, jaki jestem wewnątrz.
Więc to, że ja nie buduję głębokich relacji z ludźmi, to wyłącznie dlatego, że ja sam jeszcze nie zaakceptowałem siebie, swojej przeszłości, tego, kim jestem, co chcę, czego nie chcę. A jednocześnie mówi się, że no ciężko jest, aby dana relacja była satysfakcjonująca, jeżeli jest płytka i opiera się tylko na rozmowach o tym, co zjemy dzisiaj na obiad. Z mojego doświadczenia i obserwacji najbardziej satysfakcjonujące relacje są wtedy, kiedy tak naprawdę się przed kimś otworzysz. To wtedy macie tam jest inna jakość, to połączenie, jakie macie ze sobą. Po prostu nawiązujecie połączenie na głębszym poziomie. Więc im głębsze nawiążecie połączenie, no to inaczej doświadczacie siebie w tej relacji. Tak więc oczywiste jest to, że największe zadowolenie jest wtedy, kiedy tak prawdziwie się przed sobą otworzycie, jesteście tacy nadzy przed sobą, bez tajemnic, bez tabu. Pokazujecie siebie nawzajem takimi, jakimi jesteście. I taka relacja jest niesamowita. Bycie z kimś w takiej bardzo intymnej, głębokiej relacji jest wspaniałym doświadczeniem, bo nie musisz przed tym człowiekiem grać. Nie potrzebujesz żadnych masek udawać, bo ten człowiek zna cię na wylot, powiedziałeś o wszystkich swoich lękach, wstydach, o wszystkich swoich słabościach, wadach. No to kogo ty masz przed tym człowiekiem udawać, zgrywać? No nie masz żadnych masek, nie masz żadnych... Po prostu jesteś takim prawdziwym, w ogóle nie zastanawiasz się nad tym, co mówisz, w takim sensie, że nie próbujesz zrobić dobrego wrażenia tej osoby, jesteś takim prawdziwym, całkowitym sobą. No i tym samym odczuwasz taki głęboki relaks, bo mówi się, że żyjesz w zgodzie ze sobą, więc zupełnie inaczej doświadczasz tej relacji, gdy się nie boisz, że ktoś cię oceni. Możesz być sobą, no a gdy możesz być sobą, no to czujesz się dobrze. Czujesz się dobrze, gdy możesz być prawdziwym sobą. Tak więc tak, ja oczywiście, że <laughs> oręduję, żeby budować głębokie relacje z ludźmi. Każdemu życzę, żeby chociaż z jednym człowiekiem zbudował głęboką... Jeżeli zbudujesz chociaż z jednym człowiekiem na tej planecie głęboką relację i tego doświadczysz, no to będziesz w stanie z każdym, to będziesz w stanie takiej relacji budować, bo jak już raz tego doświadczysz, jak to jest ściągnąć te wszystkie maski, pokazać się takim nagim, wystawić się i zobaczyć, że ty tak naprawdę nic nie tracisz, gdy się otwierasz, tylko zyskujesz. To jest niesamowite. To z tego się bierze. My się boimy, że jak ja się otworzę przed kimś, to ja coś stracę. Nie. Zawsze na tym zyskujesz. Nawet jeżeli ta osoba zareaguje w jakiś negatywny sposób, chwilowo to będzie dla ciebie niewygodne, ale jeżeli ujrzysz to we właściwym kontekście, to to jest tylko potencjał, żeby zyskać, bo wtedy zobaczysz swoje lęki, będziesz mógł im się przyjrzeć i być może z następną osobą zbudujesz głębszą relację. Tak więc zachęcam z całego serducha, żeby budować z ludźmi tak głębokie relacje, jak to tylko jest możliwe.
Otworzyć się tak bardzo, pokazać się tak bardzo, jak tylko jest możliwe. A jeżeli komuś się nie spodoba twoje wnętrze, no to to już nie jest twój problem. Ty wchodzisz w relację i od razu pokazujesz się na 100%. Tak na tacy, proszę. Moje, oczywiście niekoniecznie na pierwszej randce, ale mówię tak docelowo. Taka prawdziwa relacja, prawdziwy związek to dla mnie jest taki, w którym nikt nie oszukuje, nie udaje, nie nakłada masek, jest prawdziwy, mówi zawsze prawdę. <laughs> Czyli jak cię kobieta pyta, czy podobam ci się w tej sukience, to jeżeli ci się nie podoba, to mówisz nie, wyglądasz w niej fatalnie. Znaczy moja opinia jest taka, że wyglądasz w niej fatalnie. Albo jak cię pyta, czy wyglądam grubo w tych spodniach, no tak, wyglądasz w nich grubo, mówisz prawdę. Ale no i widzisz, i to jest jakby inny temat, bo my boimy się często, że a co jak jej się ta prawda nie spodoba? No ale to już niekoniecznie jest twój problem. Twoim obowiązkiem jako człowieka, ja to tak rozumiem, że twoim duchowym obowiązkiem jest zawsze mówić prawdę. Tylko że my się boimy mówić prawdę, bo znowu wydaje nam się, że jak zaczniemy mówić prawdę, to coś stracimy. A my nie rozumiemy jednej rzeczy, że tracimy wyłącznie wtedy, gdy jej nie mówimy. I to jest niesamowite, to jest... Nam się wydaje, że jak ja bym wszystkim zaczął mówić prawdę, jak ja bym w związku mojej kobiecie, partnerce zaczął mówić prawdę, ja cię kręcę, to koniec związku. No to co, to w takim razie lepiej się okłamywać, tak? No to sorry, ale to ile ten związek jest wart, jeżeli ty się boisz, żeby powiedzieć prawdę, lub jeżeli ty byś jej powiedział prawdę i związek by się skończył, no to może warto byłoby się zastanowić nad sensem takiego związku, jeżeli ty się boisz powiedzieć jej prawdę. To jest jakby trochę inny temat. Natomiast wracając do meritum, z całego serca zachęcam do budowania głębokich relacji, bo my na tym nigdy nie tracimy, my na tym tylko zyskujemy. Tylko zyskujemy, gdy budujemy takie relacje.